Pół godziny temu na karcie społecznej poprosiłem was o pisanie wyzwań dla mnie na box PvP. W tym czasie pojawiło się tam naprawdę wiele fajnych propozycji, którym nie jestem pewien, czy podołam. Zasady tego filmu są proste. Jeżeli uda mi się wykonać dane zadanie, nic się nie dzieje. Natomiast jeśli nie dam rady wykonać polecenia, na ekranie wyświetli wam się kod PSC na 20 zł. Paysafe Card może pojawić się w każdej sekundzie wyzwania, także nie polecam skipować filmu, a ja zapraszam was do oglądania. Okej, a więc w tym momencie jestem właśnie na karcie społecznej, no i pierwszym wyzwaniem, które wpadło mi w oko, jest to wyzwanie od Miwskiego, który napisał: zabij kogoś z losowym setem w 5 minut. Generalnie mam nadzieję, że zrobi mi jakiś fajny set, a ja w tym momencie przechodzę do losowania. Ja trzymam za siebie kciuki, że będzie coś dobrego. No dla was w sumie lepiej, jakby dropnęło mi coś w stylu seta grota, ponieważ wiadomo, że wtedy macie większe szanse na wygranie Paysafe Carda, aczkolwiek w tym momencie wygrywam. Dobra, set Czarnej Pantery, jest to w sumie drugi najlepszy set. Wydaje mi się, że no raczej nie będę miał problemu, także w tym momencie odpalam licznik 5 minut, no i lecę na niebezpieczną strefę. Okej, a więc właśnie wkleiłem się na niebezpieczną strefę, zaatakowałem swojego pierwszego przeciwnika. Jak widzicie w prawym górnym rogu ekranu mam jedynie 5 minut na zabicie kogokolwiek w tym secie, więc no kurde, muszę się jednak postarać, żeby tutaj tych 20 zł nie stracić. Wy w sumie byście się cieszyli, bo byście mieli darmowe dwie dyszki, ale dla mnie to jest kurde jednak pewna strata finansowa, także nie chcę do tego dopuścić. Oczywiście standardowo free kille się nie liczą, no nie oszukujmy się, jakby free kille się liczyły, to no to by było giga proste w sumie do zrobienia dla mnie, więc no to by się w sumie mijało według mnie z celem. Także dobra, ja tutaj sobie piję ogólnie drugiego stręża. Fajnie, że sobie zapakowałem tutaj do EQ tak około 10 stręży. Myślę, że raczej powinno mi to styknąć do końca odcinka, jak nie styknie, to po prostu nie wiem. <laughs> Okej, generalnie ten ziomek, dobra, padł mu totem, jest, co on robi? Widzicie? I to jest cheat. Zginął! <laughs> Let's go! Dobra, mamy pierwsze zadanie zaliczone, tylko w sumie minuta minęła, a ja już wygrałem wyzwanie, także naprawdę spoko. Paysafe Card niestety nie wygraliście, niestety dla was, stety w sumie dla mnie. No, a ja przechodzę do kolejnego wyzwania. Okej, a więc kolejnym wyzwaniem, które wpadło mi w oko, jest wyzwanie od małego Kleksa, który napisał: zbierz 64 gąbki w 5 minut. Generalnie nie uważam tego za trudne wyzwanie, ponieważ nie oszukujmy się, na tej edycji generatory gąbek są o wiele większe, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że kurde w sumie wygram, w sensie ja mam nadzieję, wy miejcie odwrotne, dobra. Ale dobra, nie ma czasu, więc wbijam do Minecrafta i lecimy z wyzwaniem. Okej, więc ja właśnie w tym momencie odpaliłem minutnik, no i lecimy z wyzwaniem. Mam ogólnie 5 minut, także raczej nie powinno być problemu. No chyba, że tutaj będzie milion jakichś zwierzaków, wtedy niestety ten problem będzie, aczkolwiek jak widzicie, jest pusty generator gąbek. Nie, mordo, mordo, mordo nie, mordo, mordo, nie, no ja pierdzielę.
<laughs> Myślałem, że to będzie trochę prostsze, ale dobra, nie no, to jest tylko stack gąbek, widzowie. Jak ja mam już 10, dobra, ciśniemy normalnie, 4,5 minuty mam jeszcze, także na spokojnie raczej to wyzwanie powinienem zrobić. Jakoś dzisiaj naprawdę proste te wyzwania dajecie. Zazwyczaj w odcinkach ja tak naprawdę więcej wyzwań przegrywam niż wygrywam, ale tutaj wydaje mi się, że w tym odcinku na spokojnie chyba powinienem wszystko wygrać. Także zarąbiście, dobra, mamy już 20 gąbek, jest bardzo dobrze, a minęła dopiero, nie wiem, nawet nie minuta, 50 sekund minęło, a ja już tak naprawdę mam połowę wyzwania zrobionego, także naprawdę fajnie. Ogólnie giga wnerwia mnie ten ziomek, także wysrane w to wyzwanie. Muszę go po prostu zabić, bo normalnie ziomek mnie... Kurna mać! Dobra, na pół serca. <laughs> Generalnie ziomek mnie po prostu tak wnerwia, że go muszę zabić, nie? Naprawdę mam w dupie w tym momencie to wyzwanie. Tak mnie zdenerwował, kurna, tym hitaniem mnie od, kurna, pieprzonej minuty mnie cały czas bije, nie? Nie zbierze sobie gąbek, tylko będzie mnie bił. Dobra, mamy 37 gąbek, zajebiście, dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Ciśniemy po staka, ciśniemy po staka i mam wyzwanie wygrane. Tylko że kurna te zwierzaki mnie leją cały czas. Jeszcze stary mi bania, panie, no ja pierdzie... Fuck! Dobra, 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 <laughs> okej, okej, nie powinienem ich, widzowie, lekceważyć, nie powinienem ich lekceważyć, ponieważ może są Steve'ami, może kurna mają podłogę i kleksa, kurna w niku, ale generalnie całkiem git się biją, w sensie, o kurna, mam 80 użyć na bań. Dobra, wypierdzielam stąd, widzowie, dobra, ostatnie 70 użyć na bań, dobra, to było strasznie nieodpowiedzialne, co właśnie zrobiłem, czyli po prostu bicie się z nimi tutaj do końca, mam ostatnie 3 minuty, ej, ej, dobra, nie, bo ja teraz się bawię, kurna, z jakimiś Steve'ami, co mają, kurna, podłogę i kubuś w niku, a prawda jest taka, że mam ostatnie 2 minuty i 50 sekund, także ja tutaj powinienem chyba troszeczkę bardziej podtryhardować. Dobra, co 10 sekund sobie tutaj repnę całego secika. Kurna, wbijamy się chyba tutaj do kolejnych gąbek. Dobra, repair all, dobra, secik repnięty i się wpierdzielamy, dobra, no i robione jest, widzowie, wyzwanie na chillerce. O, dobra, widzę, że tutaj wleciał sobie jakiś ziomeczek, ale dobra, raczej bez problemu tutaj powinniśmy sobie poradzić. No a jak widzicie, mamy stack gąbek, wyzwanie zaliczone, a ja lecę, widzowie, do kolejnego wyzwania. Typek napisał: tepnij się do losowego gracza i go zabij. Masz 3 próby, daj mu backupa i free klucze. Generalnie to wyzwanie wydaje mi się całkiem fajne, ponieważ ziomek może być w szoku, że w sumie właściciel się do niego tepa i próbuje go zabić, ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja przechodzę w tym momencie do Minecrafta. Okej, więc właśnie wbiłem do Minecrafta i w tym momencie losuję sobie losową osobę, którą wybiorę za 3, 2, 1. Dobra, Wojtas 987, tepamy się, no... No niestety pierwsza próba nie zaliczona, także zostały mi ostatnie dwie. No nie zaliczona z tego powodu, że ziomek po prostu nie jest na linii PvP i nie mam jak go zabić, także lecimy z kolejną osobą. No kurna mać! Dobra, widzowie, nie przejmujemy się tym faktem, ale w ogóle pomyślałem, że bez sensu jest w ogóle to, że ja nawet koksa nie zjadłem w sumie i stręża nie wypiłem. Nawet jakby ziomek był w sumie poza linią PvP, to kurna i tak bym go nie zabił. I lecimy z ostatnią osobą, 3. No kurna mać!
Ziomek! Dlaczego? Dlaczego nie byłeś poza linią PvP? Dobra, trudno, widzowie. Trzymajcie w tym momencie kod PaySafeCard. No, a ja lecę, widzowie, do kolejnego wyzwania. <laughs> Okej, a więc kolejnym wyzwaniem, które mnie zainteresowało, jest wyzwanie od autysty na rowerze. Naprawdę powiem, że ambitny nick, który napisał: zabij kogoś na strefie kryształowej w 5 minut. Jeżeli ktoś ogląda moje live'y, no to wie, że ja nie umiem się ogólnie bić na kryształy, także w tym momencie odpalam minutnik, no i lecimy z wyzwaniem. Ale ogólnie jeszcze zanim pójdę na strefę kryształową, to muszę sobie ogarnąć trochę więcej kryształów, z racji takiej, że po prostu mam ich mało, także wymieniałem tutaj wszystkie odłamki lepsze, które mam w eku, no po prostu słabsze. Zobaczymy ile tych, no i zobaczymy w tym momencie, ile tych kryształów mi wyjdzie. Z tego co pamiętam, to właśnie chyba z Mjolnira odłamków się to robiło, także przydatne przedmioty. Kurna mać, z Berła Lokiego to się robiło, ja pierdzielę. Dobra, zamieniłem sobie wszystko tutaj na odłamki Berła Lokiego. Wbijamy do przydanych przedmiotów, dobra, i kraftujemy jak najwięcej kryształów. Także mam 16, no i jeszcze w zapasie 57, także naprawdę spoko. No i w tym momencie na 3, 4. Okej, więc właśnie w tym momencie odpaliłem sobie minutnik na 5 minut. Mam nadzieję, że kogoś uda mi się zabić, no bo nie oszukujmy się, no nie chcę tracić pieniędzy. Już jedne, dwie dychy straciłem w dzisiejszym odcinku, także kolejnych nie chcę tracić. Już widzę, że są tutaj jakieś ziomeczki, także ja się wpierdzielam, widzowie. No i miejmy nadzieję, że uda mi się kogoś zabić. Ogólnie w tym wyzwaniu było napisane, czy muszę typa zabijać konkretnie z kryształów, czy po prostu w strefie kryształowej, więc ogólnie w momencie, jak ziomek będzie giga obity, no to po prostu będę mógł go sobie na spokojnie dojechać na strężu dwójce, także tylko oczywiście lepiej by było, jakbym go zabił z kryształu, bo szybciej. <laughs> Ale generalnie nie wiem, czy to będzie takie łatwe. Dobra, stanę sobie ogólnie gdzieś tutaj. Dobra, i postaram się powysadzać ziomków. Dobra, generalnie komuś już tutaj padł totem, także naprawdę fajnie. Ej, dobra, dojadę tylko z miecza po prostu. Dobra, no kurde, umrzyj, no! No się pierdzielę! Ja pierdzielę, nie, nie, umrę, umrę! Dobra, przeżyłem. Nie no kurna, wykorzystałem wszystkie kryształy i nikogo nie zabiłem, noż ja pierdzielę. Dobra, odlatuję teraz szybko, żeby dobrać sobie kryształy. Od razu mówię, że bogiem w kryształowe PvP nie jestem. Także no nie śmiejcie się ze mnie w komentarzu, wiem, że popełniam pewnie podstawowe błędy w bitce, ale no niestety jeszcze się tego nie nauczyłem. Okej, w tym właśnie momencie dobrałem sobie, widzowie, ogólnie kryształy, także wbijamy po raz drugi do kryształowej strefy. Miejmy nadzieję, że tym razem, kurde, no na złość nikogo nie ma, także piszę teraz szybko na czacie, dawać do strefy kryształowej. Nagrywam. Nagrywam i uśmiechnięta buźka, także spoko. Miejmy nadzieję, że zaraz ktoś bije, bo mam ostatnie 2,5 minuty i jeszcze nikt nie wbił. Znaczy nie wbił, tylko że no po prostu nie udało mi się nikogo zabić. Okej, jak widzicie, mamy tutaj pierwszą osobę o niku Cyfera, także wpierdzielamy się tutaj w ziomka, napierdzielamy kryształami. Dobra, wiem, że totalnie źle je stawiam. Dobra, generalnie w tym momencie mam ostatnie 40 sekund, także proszę, żeby ktoś dał się zabić. Po prostu będę napierdzielał tymi kryształami jak chory, z nadzieją, że ogólnie kogoś zabiję. Dobra, ostatni kryształ wieku widzą. No nie, no.
Jakie gówno walone! Okej, więc generalnie kolejnym wyzwaniem jest wyzwanie od Stefana 137, które brzmi: przeżyj 5 minut w strefie śmierci w secie Grota. Secie Grota, który jest najsłabszym setem na serwerze i w sumie pewnie będę umierał na jednego hita od osoby, która będzie miała na przykład seta Ironmana. No szczerze wątpię, że uda mi się zrobić to wyzwanie, ale dobra, przechodzimy do Minecrafta i lecimy z nim. Okej, a więc właśnie w tym momencie wlatuję do niebezpiecznej strefy, w której oczywiście elytra jest zabroniona. Oczywiście odkąd się w niej wyląduje, także okej. Ja pierdziel, nie no, ja spadłem z 5 kratek, całe HP straciłem. Nie, ten set groty jest takim gównem, to jest Protection 2, dobra. Ale generalnie zostały mi tylko 4 minuty i 40 sekund, także miejmy ogólnie nadzieję, miejmy widzowie nadzieję na to, że nie umrę w tym miejscu. 4,5 minuty, powinno być git. Ogólnie moją taktyką na to wyzwanie jest po prostu siedzenie w tych gąbkach i modlenie się o to, że nikt tutaj nie zejdzie i mnie nie zauważy. Ogólnie w tym momencie chyba nikogo w strefie niebezpiecznej nie ma. Także generalnie wydaje mi się, że raczej nie powinno być problemu. No co, 4 minuty mi zostały, także ja lecę widzowie ZW sobie, nie wiem, zupkę chińską zrobić czy coś w tym stylu. No jak coś się będzie działo, to do was wrócę. Dobra, generalnie wracam do was po krótkiej przerwie. Zostały ostatnie 2 minuty, ale z racji, że mam ADHD, postanowiłem, że sprawdzę się w umiejętnościach parkurowych. No i ogólnie zobaczę, czy uda mi się zrobić ten parkour. Jeżeli nie, to... Ej, kurna, jeżeli nie, to... A nie, dobra, okej. Dobra, myślałem, że zginę, ale zapomniałem o tym, że mogę korzystać z totemów, także... No i gówno. <laughs> Zrobię takie oddalenie, jak mówię, no i gówno. Ogólnie może mnie to kosztować przegraną wyzwania, ale no po prostu mam zbyt duże ADHD, żeby tutaj po prostu siedzieć w miejscu, także Dobra, także robimy tego parkouru, mam ostatnią minutę. Myślę, że raczej na 90% tutaj nikt się nie pojawi, także nie mam... Także tak jak mówiłem, nie mam o co się obawiać, chilluję sobie bombę, robię sobie tutaj na chillerce parkour, nawet się kurna nie muszę zastanawiać. Ej nie no, on jest autentycznie tak prosty, ten parkour jest tak prosty. Także jeśli ktoś mi powie, że ten parkour jest za trudny i nie da się go zrobić, to autentycznie gra na touchpadzie. Kurna mać. <laughs> Dobra, nie wiem, okej. No i przechodzimy do ostatniego. Okej, no i ostatnim wyzwaniem w dzisiejszym filmie myślę, że będzie totalnie najgrubsze wyzwanie, ponieważ Mareczek 123 napisał tak: wejdź do endu w 5 minut. Ogólnie nie wiem, jak to zrobię, ale dobra, zobaczymy. Odpalam w tym momencie minutnik na 5 minut, no i lecimy z wyzwaniem. <laughs> Ale jak sami wiecie, w Minecrafcie jest opcja po prostu locate, w której jak sami wiecie, możecie sobie różne lokacje znajdować. No jak widzicie, mamy tutaj do wybrania Strongholda, który właśnie nas interesuje. I teraz, Boże, błagam, żeby Stronghold tutaj działał. Jeżeli będzie działał tutaj Stronghold, wejdę do endu, to no ja się zesram, ja się po prostu zesram, także enter, kurna mać. Could not find that structure nearby. No, generalnie w skrócie, no nie ma. No nie ma po prostu na tym świecie endu tak jak się spodziewałem, aczkolwiek nie poddaję się w tym momencie, ponieważ spróbuję zbudować portal do endu i może zadziała. <laughs> Okej, a więc generalnie totalnie nie wiem, czy coś takiego ma w ogóle rację bytu, czy to w ogóle zadziała, aczkolwiek dobra, postawiłem właśnie tutaj portal do <laughs> Kurde, administracja się aż do mnie tepnęła. Ej, autentycznie postawiłem, widzowie, to oko endu. Postawiłem autentycznie to oko endu i serwer, kurna, zlagował. Dobra, ej, stawiam drugie oko, nie, bo ja nie wiem, czy to był zbieg okoliczności. Okej, dobra, właśnie ustabilizowały się lagi, są stałe 20 TPS-ów, więc ogólnie, kurde, nie wiem, czy to był zbieg okoliczności, czy ja faktycznie serio zlagowałem. Także w tym momencie stawiamy drugie oko endu, jeżeli wywali... Ej, dobra, może, nie wiem. Dobra, walić. Nie sejwuję serwer, nie powinno wywalić. Dobra, próbujemy postawić drugie oko. Jeżeli będzie znowu lag, to pieprzymy to wyzwanie, ale nie wiem, może to jest po prostu zbieg... Nie, dobra, nie wiem co to było, także stawiam drugie. Nie, dobra, nie zlagowało serwera. Ej, dobra, to po prostu był zbieg okoliczności, także dobra, stawiamy tutaj wszystkie oczy. Okej, i nie działa. <laughs> Chyba nie działa, dobra, okej. Także co, macie tą paysafe karta, proszę bardzo. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie i siema!